Wartość BIK Indeksu popytu na kredyty mieszkaniowe informuje właśnie o rocznej dynamice wartości wnioskowanych kredytów mieszkaniowych. Kolejny już w tym roku dodatni odczyt indeksu wyniósł plus 94,3. Wartość tego indeksu oznacza, że w kwietniu bieżącego roku w przeliczeniu na dzień roboczy banki i SKOK-i przesłały do Biura Informacji Kredytowej zapytania o kredyty mieszkaniowe na kwotę wyższą o 94,3% w porównaniu z kwietniem 2020 roku. Kwietniowy odczyt jest rekordowym odczytem w całej historii publikacji indeksu. Na wartość indeksu pozytywnie wpłynął zarówno wzrost średniej kwoty wnioskowanego kredytu, jak i przede wszystkim bardzo duży wzrost liczby wnioskodawców w porównaniu do kwietnia 2020 roku. W aspekcie liczby wnioskodawców trzeba jednak pamiętać, że w kwietniu 2020 roku mieliśmy do czynienia z jednej strony z największą niepewnością co do przebiegu i skutków ekonomicznych i społecznych pandemii, jak również był to sam środek twardego lockdownu. Bezpieczeństwo ekonomiczne gospodarstw domowych wydawało się wówczas zagrożone. Nie zachęcało to więc Polaków do zaciągania kredytu, w tym kredytów mieszkaniowych, na 20 czy 30 lat. Popyt na kredyty mieszkaniowe wrócił, a nawet jest obecnie wyższy niż przed pandemią. I oprócz rekordowej wartości samego indeksu, rekordowa jest również wartość kwot na wnioskach kredytowych. Średnia kwota wnioskowanego kredytu mieszkaniowego w kwietniu bieżącego roku wyniosła już 320 061 zł i była aż o 6,1% wyższa niż w kwietniu 2020 roku. Jest to spowodowane po pierwsze wzrostem cen nieruchomości, po drugie polityką kredytową banków, które godzą się na niższy wkład własny, a w związku z tym na wyższą kwotę zaciąganego kredytu. Należy również pamiętać, że sam indeks opisuje jedynie stronę popytową rynku kredytów mieszkaniowych. Wartość akcji kredytowej, czyli udzielane przez banki kredyty, jest natomiast determinowana polityką kredytową banków i ich skłonnością do akceptacji ryzyka. W mojej opinii w obecnej sytuacji wysokiej nadpłynności polskiego sektora bankowego, najniższego ze wszystkich produktów kredytowych poziomu szkodowości, jakim charakteryzują się kredyty mieszkaniowe, oraz faktu, że poziom akceptacji wniosków kredytowych mieszkaniowych jest na poziomie około 70%, w kolejnych miesiącach należy oczekiwać wysokiego wzrostu akcji kredytowej w ujęciu wartościowym i wydaje mi się, że marcowy rekord 7,3 miliarda wartości udzielonych kredytów może już niebawem zostać przekroczony.